Zmysł czucia, zmysł dotyku rozwija się najszybciej ze wszystkich, już tak naprawdę w trzecim miesiącu życia płodowego. E, nic dziwnego, że dziecko poznaje świat poprzez właśnie dotykanie, branie do buzi, poznawanie różnego rodzaju faktur, ale też właśnie ten dotyk pomaga dziecku uczyć się w ogóle świata, ale też poznając relacje międzyspołeczne, chociażby przy przytulaniu dziecka, uspokajaniu, głaskaniu, masowaniu i tak dalej. Ja nazywam się Kamila Suseł i wraz z Eduka Center zapraszam Cię na cykl webinarów, które inspirują, ale też dostarczają wiedzy na temat rozwoju wszystkich zmysłów dziecka. Za chwilę wykonamy memory sensoryczne, natomiast na Facebooku Eduka Center oraz na ich YouTubie znajdziesz mnóstwo inspiracji, które no, pomagają rozwijać różnego rodzaju zmysły. Serdecznie zapraszam.